Wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Wygrać im się uda. Teraz się będę ekspił. Kurde. Mamy tyle. Kurde bele. To muszę się wstrzymywać. Zdobywajcie gole. Kurde bele. Zdobywajcie gole. A biją mnie! Uciekać! Bo mnie zabije! Szybko! Tra la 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 bumski bam bam. Dedłem! Loser! Przegrana! Do widzenia! Ale znam Adrian taką sztuczkę. O, tym, pum, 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 pum. Adrian musi zrobić taką znaczy Maciek, co ja mówię, Adrian to mój kolega. O nie. Wygrać im się uda. Ucieszy się Smuda. Wygrać im się uda. Ucieszy się Smuda. Zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Zdobywajcie gole i będzie po sprawie. O tra la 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 la, do widzenia, życzę miłych świąt.